Na zboczach chór biały śnieg nocą lśni i nietknięty stopą trwa. Królestwo samotnej duszy, a królową jestem ja. Posępny wiatr na strunach burzy w sercu gra. Choć opieram się, to się na nic zda. Niech nie wie nikt, nie zdradza nic, żadnych uczuć. Od teraz tak masz żyć. Bez słów, bez snów, łzom nie dać się. Lecz świat już wie. Mam tę moc, mam tę moc, rozpalę to, co się tli. Mam tę moc, mam tę moc, wyjdę i zatrzasnę drzwi. Wszystkim wbrew, na ten gest mnie stać, co tam burzy gniew. Od lat coś w objęcia chłodu mnie pcha. Że oddali to, co wielkie, swój ogrom traci w mig. Dawny strach, co ściskał gardło, na zawsze wreszcie znikł. Zobaczę dziś, sił mam dość, by wejść na szczyt, odmienić los i wyjść zza krat jak wolny ptak. O tak! Mam tę moc, mam tę moc, mój list wiatr okiełzna śnieg. Mam tę moc, mam tę moc i zamiast łez jest śmiech. Wreszcie ja zostawię ślad, co tam burzy gniew. Od lat coś w objęcia chłodu mnie pcha.
Moc mojej władzy lodem spada dziś na świat, a duszę moją w mroźnych skrach kukurze niesie wiatr. A myśl powietrze tnie jak kryształowy miec. Nie zrobię kroku w tył, nie spojrzę nigdy wstecz. Mam tę moc, mam tę moc, z nową zorzą zbudzę się. Mam tę moc, mam tę moc, już nie ma tamtej mnie. Oto ja stanę w słońcu dnia, co tam burzy gniew. Od lat coś w objęciach chłodu mnie pcha.